Dzisiaj w Brookhaven urodziło się dziecko youtuber, a to, co zrobił on i jego rodzina, to był jakiś prawdziwy koszmar. Ale na szczęście urodziło się też dziecko superbohater i koniecznie musisz to zobaczyć. Pamiętaj, by koniecznie stawić łapę w górę, suba z dzwonkiem i napisz w komentarzu dziecko, a przypnę ci serce.
Pomocy, dzień dobry, pomocy, pomocy, ona rodzi!
I kto rodzi? To pani rodzi?
Proszę pana, rodzę właśnie, szybko potrzebuję na łóżko, na szpitala.
Dobrze, już, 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 spokojnie, zapraszamy w takim razie panią w ogóle. Kim państwo są?
YouTuberami jesteśmy, nie widać?
A youtuberzy, dobra, zapraszamy tutaj w takim razie, tutaj szybko. I tutaj mamy łóżko specjalnie dla pani, zapraszamy tutaj.
A, zaraz chyba urodzę, zaraz urodzę. Spokojnie, moja droga, wszystko nagramy i wrzucimy. Niedługo będzie materiał z tego. Czekaj, tylko reklamę gdzieś umieścimy.
Ale proszę państwa, proszę stąd wyjść, proszę pana, tutaj są narodziny, proszę stąd opuścić.
Nigdzie nie wychodzę, wszystko nagrywam na vloga. Siemanko, moi drodzy, dzisiaj właśnie moja żona rodzi.
Słuchajcie, proszę pana, proszę stąd wyjść, nie, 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 proszę stąd wyjść. W ogóle, proszę pani, co pani podać?
A, źle się czuję, szybko.
O, dobra, już szybko podajemy, nie wiem, zastrzyk. Na początku tylko panią tutaj osłucham, czy wszystko jest dobrze. Dobrze, dobrze, wszystko jest dobrze. Dam teraz pani taki specjalny zastrzyk tutaj znieczulający, proszę bardzo. O, proszę bardzo. I teraz powinno pani już lepiej być troszeczkę.
Zobaczcie, zobaczcie, wszystko kręcimy, wszystko kręcimy, ale będzie vlog. O, dziecko już jest, dziecko!
O, zobaczcie, proszę pani, urodziła właśnie pani, to jest jakieś dziecko tutaj. Jaką on ma w ogóle minę?
O, całe szczęście, że już śpi po porodzie, jak to dobrze w ogóle. Zobaczcie, moi drodzy, moja żona urodziła właśnie synka, zostawcie łapkę w górę, a napiszcie w komentarzu, jak ma się nazywać.
Ale proszę pana, co pan robi? Proszę stąd wyjść w ogóle, proszę stąd opuścić, to jest, musimy tutaj teraz zbadać wszystko, czy zobaczymy, czy wszystko jest dobrze z tym dzieckiem. Dobra, chodź młody w ogóle, chodź młody tutaj, o tutaj, muszę cię osłuchać teraz, stoj tutaj, o dobrze, dobrze, oddychaj teraz i teraz damy ci specjalny zastrzyk tutaj, o proszę.
Ja chcę być na vlogu,
Proszę pani, to pani dziecko coś mówi jakieś dziwne rzeczy.
O, już mi lepiej, dobrze, mogę w takim razie wstać już. O, całe szczęście, że już po wszystkim, prawda?
No dosłownie tak, więc proszę pani, jak pani chce nazwać państwo tutaj tego synka, jak mamy wpisać do rejestru tutaj?
Niech się może nazywa Andrzejek.
Aha, Andrzejek, no dobra, to cześć w takim razie Andrzejek.
Cześć, ty nie jesteś youtuberem, co ty tutaj robisz?
No, ja jestem pielęgniarzem, jestem lekarzem, który odbierał właśnie poród. Jestem lekarzem, który cię badał i badał twoją mamę.
Wywalaj, albo będziesz na materiale vlogowym jako przegryw.
Ale jak to na przegryw? Nie, nie, dobra, proszę pana, może pan już wejść w sumie, już po porodzie, już tutaj, proszę pana, to jest pana nowy synek. Andrzejek ma na imię, tak zdecydowała pana małżonka. Nazywa się Andrzejek.
O, zobaczcie, moi drodzy, Andrzejek się właśnie urodził. Siema, Andrzejek. Siema, siema widzowie, jestem Andrzejek, ale mówcie mi Andrzej. Zostawcie koniecznie suba i wbijcie na moje IG i TikToka.
Słuchajcie, moi drodzy, co się tutaj dzieje? Proszę państwa, proszę stąd wyjść i nagrywać tutaj, w szpitalu nie można nagrywać, proszę opuścić to miejsce.
Nigdzie się nie wynoszę, nigdzie nie idę, ja tutaj zostaję i nagrywam vloga.
Ale Andrzejek, ty się dopiero co urodziłeś, ty nie powinieneś w ogóle mówić. Dobra, proszę państwa, proszę opuścić to miejsce w ogóle i proszę udać się najlepiej tutaj na Poczekalnię, wpiszemy zaraz wszystkie papiery.
O, a teraz widzowie zrobimy test super dziwnych zastrzyków z panem doktorem. Co wy na to?
Ej, zaraz, zaraz, jakich test super zastrzyków? Nie, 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 proszę stąd wyjść, szybko!
Tak, tak, ja Andrzejek tutaj będę prowadził ten odcinek. Och, jak to dobrze, że wreszcie nagracie ten materiał vlogowy, jak to dobrze.
Ej, moi drodzy, co się tutaj dzieje? Nie, proszę stąd wyjść, zaraz na policję!
O, a teraz wchodzimy na salę operacji.
Nie, no nie wchodźcie tutaj, co wy robicie? Zostawcie tą salę! Ej, co wy robicie? To jest sala operacyjna, tutaj nie można wchodzić, tylko lekarz może tutaj wchodzić z pacjentem, proszę stąd wyjść.
O, zobaczcie moi drodzy, mamy tutaj niebieski zastrzyk. Może to jest zastrzyk z jakąś super oranżadą, zaraz zobaczymy. Przetestujemy go na panu doktorze. Tak, przetestujmy.
Ej, co wy robicie? Zaraz, proszę państwa, proszę opuścić to mieszkanie, co wy w ogóle... Au! O, co to? To jest zastrzyk Co się dzieje? Co się dzieje? Co wy robicie? Co wy robicie tutaj? Wynocha stąd! Czy pan mnie cały czas nagrywał?
Tak, nagrywaliśmy śpiący lekarz. He, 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 będziemy mieli milion wyświetleń.
O nie, tak być nie może. Ja, słuchajcie, dzwonię na policję. Halo, policja! Tutaj ze szpitala dzwonię, mamy tutaj włamanie, znaczy tutaj napaść z włamaniem, z przemocą. Proszę szybko przyjeżdżać, szybko, panie policjancie! Okej, mamy już, słuchajcie, zaraz przyjdzie do was policja, się wami zajmie.
O, dobra, nagrywam, będą dymy, dobra, dobra.
Już jadą, panie policjancie, panie policjancie, zapraszam tutaj. Panie policjancie, proszę tutaj, tutaj, panie policjancie, zapraszam pana. Tutaj, zapraszam pana, panie policjancie. Tutaj, proszę pana, są, gdzie oni się podzieli? Gdzie? O, tutaj, tutaj na tej sali, o tutaj, proszę pana, są ludzie, którzy nagrywają tutaj wszystko, są podobno jakimiś youtuberami, nagrywają wszystko, co się tutaj dzieje. Urodziła właśnie ta pani synka, dała mi nawet go zbadać, tu się dzieją jakieś dziwne rzeczy, a oni testowali na mnie zastrzyk, na lekarzu.
Proszę państwa, co to ma znaczyć? Czy ty jesteś Andrzejek XPL X1024? Subskrybuję cię, mordeczko! Dobra, nie będę was aresztował, co wy? Ich tylko autograf, mogę sobie selfie z wami zrobić? Ale na komisariacie mi nie uwierzą, że zrobiłem sobie z wami zdjęcie.
Ale panie policjancie, to są przestępcy, co oni w ogóle na mnie zastrzyki testowali nielegalnie?
E, tam zamknij się, chcę mieć z nimi zdjęcie.
Panie policjancie, nie, tak nie można, proszę stąd wyjść i zabrać ich ze sobą.
O tak, przegrywie.
To co, ja lecę, nara w takim razie, to cześć.
Panie policjancie, proszę nie iść jeszcze, nie! O, <laughs> co ja teraz zrobię?
Dobra widzowie, teraz czas zrobić operację na panu doktorze. Zobaczymy, jak ludzie, którzy nigdy nie robili operacji, zrobią teraz operację. Co wy na to? Challenge accepted.
Co, operacje na mnie? Nie, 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 to jest jakaś pomyłka, nie!
Kładź się na tym stole, doktorku.
On, skąd to dziecko ma pistolet? Przecież on się dopiero urodziło. Dobra, już się kładę, spokojnie, już się kładę. Jeju, co wy ze mną teraz robicie? Ej, co wy robicie? Au! Au, co wy robicie? Zostawcie mnie! Nie, co się tutaj dzieje? Au, czemu wy mnie siekierą rąbiecie? Nie! Ja stąd uciekam, słuchajcie, ja stąd uciekam. Co to ma znaczyć w ogóle? Jeju, moi drodzy, oni oszaleli naprawdę, słuchajcie, ja jestem lekarzem, pracuję w tej przychodni, słuchajcie, od już przeszło 10 lat, ale nigdy nie przyszła do mnie taka rodzina, słuchajcie, youtuberzy, którzy nagrywali sobie jakieś vlogi w szpitalu, słuchajcie, Tak być dalej nie może, moi drodzy, ja już naprawdę nie mam siły do tego. Halo, proszę stąd wyjść, proszę opuścić ten szpital, albo, nie wiem, nie wezmę policji, bo policjant jest ich fanem. Co ja mam zrobić, moi drodzy, naprawdę, policjant jest ich fanem. To wezmę wojsko, nie wiem.
Dobra, naraz spadamy stąd. Eluwa, mamy film nagrany.
Ale czemu w ogóle, aha. Nie, moi drodzy, nie, to była jakaś paranoja, naprawdę już nie mam siły, słuchajcie, ja nie wiem. Dzisiaj, słuchajcie, mamy mieć jeszcze jeden poród, słuchajcie, ale nie wiem, co to będzie za poród, bo jak to znowu będzie jakaś rodzina youtuberów, to ja dziękuję, albo tiktokerów, nie, ja dziękuję, ja naprawdę dziękuję, ja już się w to nie bawię, dziękuję bardzo. A, dobra, kogo my tutaj, słuchajcie, dalej mamy? Kogoś jeszcze, moi drodzy, miałem chyba tutaj przyjąć na oddziale, nikogo nie ma. Dobra, nikogo już nie ma chyba w szpitalu, więc dobra, a dzień dobry, skąd się tutaj tak pojawili szybko?
Proszę pana, moja żona rodzi!
Dzień dobry, proszę pana, jesteśmy super bohaterami właśnie i jest problem, bo byliśmy właśnie na akcji, ścigaliśmy bandytów, ale ja zorientowałem się, że rodzę właśnie.
Dobra, proszę pani, zapraszam w takim razie na oddział tutaj. Szybko, szybko zapraszam, bo pani tutaj zaraz rodzi. Tutaj, chodźmy na to łóżko, tutaj jest dla pani łóżko specjalnie przygotowane, więc proszę szybko się tutaj udać na łóżko i w ogóle niech pani zaraz się przygotuje, ale aha, bo tutaj są te takie dziwne, okej, to tak, a to jest taki...
A niech pan się nie przejmuje, to się wyświetla, bo to jest taki specjalny pierścień mocy.
A, pierścień mocy, dobra, dobra. Więc tutaj niech pani się spokojnie, tutaj się ustawi pani, tutaj do porodu, ja tutaj się osłucham tylko panią, niech pani się nie przejmuje, dobra, tutaj w takim razie, o, tutaj proszę bardzo, zastrzyk ma pani, zasłonię tylko, proszę pana, proszę opuścić tutaj, proszę opuścić, bo to jest poród teraz, proszę opuścić tutaj, dobra, zamykamy kurtynę i proszę pani, teraz niech pani tutaj się skupi i zaraz się dziecko zdaje się urodzi. Dobra, słuchajcie, zaraz chyba będzie w ogóle, o jest już, urodziło się dziecko, o w ogóle, dobra, już proszę pani, urodziła pani, zobaczył w takim razie, jako dziwnie w ogóle wygląda, jak jakiś, nie wiem, jakiś Spider-Man w ogóle, dobra, ja go w takim razie osłucham, słuchajcie, zobaczmy, zastrzyk proszę, osłuchanie teraz, więc zobaczmy w ogóle, jak on się tutaj zachowuje. Okej, wszystko chyba jest dobrze, proszę pani, więc tutaj nie jest już nic takiego, może pani już w takim razie wstać i udać się do wyjścia w ogóle, a jak pani chce go nazwać może?
Niech się nazywa może Peter.
Aha, Peter, dobra, cześć Peter w ogóle.
Siemaneczko, ziomeczku.
Aha, okej, dobra, w każdym razie, dobra, więc proszę pana, zapraszam pana już tutaj, może pan się udać, w takim razie już tutaj odsłonimy kurtynę. Więc, o, tutaj, proszę pana, to jest pana nowy syn, Peter się nazywa, a w ogóle pan tutaj jakiś superbohater, w ogóle peleryny państwo mają w ogóle. Czy państwo są superbohaterami, tak?
Dokładnie tak, zajmujemy się tropieniem przestępców i generalnie i złych ludzi, nieuczciwych.
Aha, o, właśnie! Proszę państwa, jest taka sprawa, bo przed państwem miałem tutaj takich jednych pacjentów. I to byli, proszę państwa, youtuberzy, którzy robili na mnie eksperymenty, bo chcieli to nagrać. I takie różowe włosy i gdzieś jak się nazywa Andrzejek i generalnie wstawiali mnie do internetu, jak zastrzyki na mnie robili. Mogli państwo ich złapać i przyprowadzić, proszę, do celi?
Spoko loko, proszę nam dać 5 minut.
Dobra, lecimy! Peter, chodź z nami. Dobra, lecę.
Dobra, w każdym razie to widzimy się na policji za 5 minut, dobra? I ich państwo przyprowadzą. Dobra, słuchajcie, moi drodzy, oby się udało teraz ich złapać, byłoby tak super, gdyby też się udało ich złapać. Moi słuchajcie, minęło 5 minut, ja mam nadzieję, że tej policji oni faktycznie będą. Zobaczcie, coś się takiego dzieje w ogóle. Aha, tutaj są, zobaczcie. Dzień dobry, w ogóle, jak to mu udało się? Aha, jakie pani ma oczy.
Dokładnie tak, mamy już ich schwytanych.
A to są Oni, to są oni! A gdzie jest ich ojciec?
A, uciekł nam niestety, ale no trudno.
Dobra, mogę tutaj wejść do nich. I co takiego było robić? Teraz będziecie tutaj siedzieć do śmierci, naprawdę do końca waszych dni będziecie tutaj sobie siedzieć i będziecie zamknięci tutaj do końca już.
Ale przepraszam, my nie chcieliśmy na panu zastrzyki robić, to miało być tylko na film.
Oj, nie, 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 to nie miało być na film. Teraz ja na was zastrzyki porobię, wiecie? Ja mam tutaj też strzykawe. Zgnijcie tutaj, ja lecę, więc dziękuję bardzo, droga rodzino superbohaterów. Bardzo wam dziękuję, że ich złapaliście.
A nie ma sprawy, do usług.
No i super, więc ja lecę, słuchajcie, naprawdę całe szczęście już jest po wszystkim, więc to byłoby na tyle, moi drodzy, więc do zobaczenia w kolejnym odcinku, żegnajcie, cześć i pa, pa.